Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Uncharted Zaginione Dziedzictwo. W poprzednim odcinku znaleźli, znaleźliśmy kieł, w końcu znaleźliśmy kieł, ale na nasze nieszczęście Asaf nas, na go zabrał, ale na szczęście w sumie moim, mojego, bo teraz nie mam co robić praktycznie i na waszym szczęściu jest seria cały czas. Już się bałem, że tamten odcinek będzie ostatni, ale jednak nie, jednak Asaf zabrał ten kieł i pewnie będziemy musieli yy, po niego wrócić i mi się wydaje, że po prostu jak już ten kieł zabierzemy z jego rąk, yy, to, yy, ma, to mamy, mam nadzieję, że jeszcze o treści przygód, jakiś tam właśnie yy, skrypt, nie skrypt, można będzie trzeba, że ten kieł jest właśnie nieoryginalny, że prawdziwy kieł to jest właśnie prawdziwej kości słoniowej i, i będzie trzeba go znaleźć, a to jest po prostu klucz do znalezienia kieła. Q. Tak. A wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, napisać komentarz, udostępnić na swoich forach internetowych, a my lecimy z następnym odcinkiem. A i przepraszam bardzo jeszcze raz za konsolę, która e, niestety hałasuje, ale bez co sobie e, jutro albo pojutrze będę zamawiał sobie wiatrak, który będzie chłodził od, od dołu, więc e, mam nadzieję, że wiatrak będzie cichy i konsola przez to, przez to chłodzenie będzie cichsza. E, jeszcze takie podpórki dam jej, żeby była wyżej, miała e, tam kilka takich, takich prowizorycznych zrobiłem sam, ale e, niestety mi się wydaje, że to jest za mało, więc, e, więc kupiłem trochę sprzętu, żeby e, nie tak hałasował. E, a i pamiętajcie, życzę wam smacznego, miłego dnia albo dobranoc, zależy o której robicie, o której porze to oglądacie i co teraz robicie. E, no. I napiszcie w, i oczywiście hashtag ZostańWdomu, który się pewnie pokazał na ekranie przed chwilą, albo się skończył. I jeszcze yy, pamiętajcie, yy, żeby sobie napisać komentarz, jak to u was.
Spędziłeś z Asawem tyle czasu i nie wiesz, z kim handluje?
Co się tak dziwisz? Jest cholernie ostrożny. Nie chciał przy mnie gadać o robocie.
Ciekawe dlaczego.
Hej, jakoś uwierzył, że jestem...
Nie, nie, nie!
Na pierwszym odcinku wspólniczki.
Spędziłeś z Asawem tyle czasu i nie wiesz, z kim handluje?
Co się tak dziwisz? Jest cholernie ostrożny. Nie chciał przy mnie gadać o robocie.
Ciekawe dlaczego.
Hej, jakoś uwierzył, że jestem ekspertem od tych całych hojsralów.
Hojsala.
Ich też.
Wiecie. Muszę wam przyznać, muszę wam się przyznać, yy, że nie mogłem się doczekać tej serii, bo przez dwa dni
Znalazłam tory. Dziwnie się ogląda nowoczesne konstrukcje po hojsalskich ruinach.
To brytyjskie albo portugalskie, dziewiętnasty wiek.
Ech.
Mało nowoczesne.
yy, ten yy, się stęskniłem za tym Uncharted.
Cholera.
Przez...
Krąży.
Przez dwa dni. Yy, dobra, już, koniec.
Myślą, że nie żyjemy. Niech tak zostanie.
No, oby tak zostało.
Słuchaj, Nadine.
Nie pozwalaj sobie.
No dobra. Podobno też pracowałaś dla Asava. Słuchaj.
Yy, mam nadzieję, że wy też ten. Yy, znaczy ja staram się wrzucać codziennie odcinek. Yy,
No i tędy.
i żeby nie było żadnej przerwy, żeby codziennie były odcinki.
Dobra.
Ale na przykład ja byłem yy, strasznie niecierpliwy.
Było zabrać maczetę.
Przez dwa dni kompletnie mi się nie chciało nic grać.
Pomożesz? No jasne.
Yy, ale po tych dniach, yy, po tych dwóch dniach miałem tak straszną ochotę na Uncharted, więc od razu włączyłem. Chociaż jest późna godzina, to mam, na, mam nadzieję, że moja...
Nie, nie, ty.
Dziękuję.
Dokładnie.
Wow.
Mam nadzieję, że yy, normalnie gadam, że nie jest takie zmęczone sobie cały dzień to nic nie robię, co ja mam być zmęczony, nie? No oczywiście, typowo. Oczywiście nikomu innemu to by się nie mogło stać jak nie nam.
Jest.
A wiecie dlaczego jak nie nam?
O, o kurde. W porządku, nic mi nie jest.
A wiecie dlaczego jak nie nam?
Ale fart.
Bo przecież jakby to im się stało, to by tego nie było widać na głównym ekranie.
Ej, gdzie jest Sam?
Chyba nie ma liny.
Mm, fakt, zapomniałam.
Tak, coś wymyślimy. I to jest dlatego właśnie dała napisy, żeby, żebyście wiedzieli, co ona gada. A nie. O, odzywało się.
Sam? Gdzie jesteś? Hej, to powinno wystarczyć. No w mordę jeża, jeżo zwierza, ale ciężkie.
Mamy Samowi to. No tak, wszystko jest tak stare, że to w ogóle dziwotne, że to w ogóle wszystko jeszcze działa.
Raz, kozie śmierć!
No sam ty masz tak pod...
Było blisko. Jesteś cały?
Potarganą, potarganą.
Tak.
Rozwaloną twarz.
Brawo my.
Chodźcie. Widać nas jak na dłoni.
Wiesz, czuję się z nią taki bezpieczny.
<laughs> Rozwaloną tak ma twarz.
Nadine, spróbuj poszukać czegoś na górze.
Nie tylko przez A Asava,
Może ja pójdę?
Nie, dzięki. Chodź, Tajna, podsadzę cię.
ale...
Tak tylko. Chciałem pomóc.
Patrzy się ucz. Jest!
Widzisz coś, po czym można się wspiąć? Skrzynkę albo coś?
To wystarczy.
<laughs> Nieźle.
Mam!
Wchodźcie.
Idź sam, starsi przodem.
Jakaś ty miła.
Skąd? Po prostu się boję, że to przewrócę i cię tu zostawię.
Dobra, może pójdę na mały zwiat.
Lepiej go nie zostawiać.
Odpuść mu trochę.
Sam widzisz jakąś drogę?
No coś na kształt. Przydałyby mi się wasze liny.
W porządku, idę.
No właśnie. Nie w tą stronę. Weź ty się odwróć. No. No, typowe. No.
Okej. W porządku?
Typowo. To my musieliśmy się...
Dobra.
Super, wezmę tylko linę Nadine i...
Mam lepszy pomysł.
Co ty? A, przestań!
Nie ruszaj się!
Ej!
Nie ruszaj się.
Nie do wiary. Ej, au, au, au! Ty też, Chloe.
Dzięki, że się rozejrzałeś sam.
Tak, tak. Po prostu zostaw mi linę, proszę.
Tak jest!
Tam jest jaskinia. Może prowadzi do toru.
No to jest sama nasza wina, więc...
Chyba chcę iść pierwsza.
Ale se spójrzcie, jak, jak jest pięknie.
Możesz być drugi, tylko zostaw mi linę.
Dobra.
Tu wszędzie jest pięknie. Dzisiaj nie powiem, że to jest pięknie. Bo ja...
Następnym razem przynieś własną linę.
Uwaga!
Dlatego kocham Uncharted.
Okej.
Dlatego kocham Uncharted. Jest tak piękną grą. Tak piękne widoki. O, ludzie pewnie. O, no.
Gdzie my jesteśmy? Tym razem zapłacili. Ognia? Dzięki.
Ogniem.
No dobra, jest ich tylko kilku, więc możemy...
Czekaj.
Ten cały Asaf nie odwala fuszerki. Będzie się działo.
Cholera jasna.
Aha.
Shoreline? Co oni tu robią? Pozbyliśmy się ich, tak?
Ej, Sam.
To Shoreline to chyba od samego początku.
No co?
Albo od drugiego, albo trzeciego.
Ej, dasz radę?
Tak, spoko.
Nie daj się ponieść.
Nie dam.
Coś ci nie ufam.
Dobra, dziewczyny, zrobimy tak. Załatwię tego po prawej, a wy pobiegniecie do tego...
Mówiła, że jest spoko!
Jezus.
Dobrze.
Nie mam broni.
Rozumiem?
A, szóstka z plusem.
Chloe! Worek pan!
Daj tę pompę, idę zabić wszystkich.
Żałujesz tego!
Szlag to trafił.
Zrobili mi plecy.
Ruchy! Przeszukaj teren! Pójdę naokoło! Nie wygrasz!
No nie ma amunicji.
Yy, Nadine, możemy pogadać?
No co? Biorę z ciebie przykład.
Tak, ale...
Chodźmy. Shoreline nie może dostać tego kła.
To R P G rozwaliło wyjście.
Może tak, a może nie. Sprawdźmy.
No, mi się wydaje, że to się...
Idę.
To się nie uda, ale może. No, tak kamienie lecą, coś, coś tak w to nie wierzę.
Fraser, idź pierwsza.
Dzięki.
Jak wam idzie?
Dobrze, zaraz dotrzemy do zajezdni. Jeszcze chwila.
O kurde, raz, dwa, trzy.
Już dajcie spokój. Wow.
Ja pierdzielę, ten Chloe to ma najbardziej przesrane. No bo w sumie jesteśmy nią. Nathan tak samo miał.
O Boże, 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 szlak!
Tak szczerze powiedziawszy, lubię Chloe.
A, to wszystko naprawdę było konieczne?
Ale bardziej, bardziej mi się lepiej grało Nathanem.
Zajezdnia już niedaleko.
No, może dlatego, że jestem chłopakiem niż, niż dziewczyną, ale lepiej mi się grało Nathanem. Nie obniżając to dziewczynom, bo Chloe tutaj widać, że i Nadine są lepsi od, od większości chłopaków, no ale...
W dupę misia, ona żyje! <laughs> Nadine jest tu!
Wszystko w porządku?
Było dobrze, dopóki nie zaczęłam myśleć o dupie misia. Gdzie jesteście?
Przy wieży radiowej. Nadine, widzisz jakieś wejście?
Fraser, poszukamy miejsca do zaczepienia liny.
No to mamy plan.
Dlaczego ty mówisz Fraser? Chloe jestem do cholery jasnej, naucz się wymawiać imię, a nie nazwisko.
Mam coś dla ciebie!
Podeprzyj to o wspornik.
No, coś tak wam nie wierzę w to.
Podpieram. No, okej, chodź.
To nie brzmi dobrze.
Wygina się!
Jezu!
Matko bosko.
Chodź na górę, szybko!
Sam, trzymaj mocno!
Ledwo co to złapali, <laughs> kurde.
Trzymam!
Ja tu jestem cały czas na skraju życia.
Orzesz w mordę. A wyglądała tak solidnie.
No, niestety nie było.
Dzięki. Spisaliście się.
Tak, rzeczywiście. Choć to ona na to wpadła.
Więc Asaf nie mówił przy tobie o Shoreline.
Słowo. Jego ludzie mówili, że wojsko odcięło mu dostawy i że szuka pomocy z zewnątrz.
Wózek, ściana, rozwalamy to.
Jest zdesperowany.
Shoreline weźmie kasę od każdego. To znaczy...
Daruj sobie. To prawda.
Jak Shoreline i Asaf są razem, to mamy podwójne kłopoty, bo Shoreline był zawsze kłopot z samym Shoreline. A co było jeszcze z Asafem?
Ech. Ech. A nie rusz. Pomożesz? Jasne.
No więc mi się wydaje, że to będą ostre kłopoty. Jak to jest siódmy rozdział, znaleźliśmy już, już kieł w tym momencie, na ten moment. Kieł w siódmym, w siódmym rozdziale, co zawsze, żeby ktokolwiek był tak blisko, to by musiał być jakieś cztery, pięć yy, yy, rozdziałów przed.
Wiecie co? To może się w sumie udać.
Było blisko bardzo, a tu, a tu znaleźliśmy to.
Mógłbyś się przydać, jakbyś chciał.
Nie,
Więc będą kłopoty, to jak to lala.
Kurde! Uwaga! Tego się nie spodziewałam. Jesteście cali?
Tak.
Jeszcze miałem w głowie,
Ta, ale w górę już nie pójdziemy.
No, ale może da się przejść tędy.
miałem jeszcze w głowie to, yy, że mogło być to też tak, yy,
Za wysoko.
Sam? Ty to na pewno dosięgniesz drabiny.
że ten kieł właśnie będzie yy, jako klucz, który
Chodź, podsadzę cię.
Dawaj, pomogę ci.
ot-, ot-, otworzy wejście do tego prawdziwego klucza, bo ten
Kupię raźniej.
Ta, jasne, jasne. W sumie co mi szkodzi, nie?
kieł właśnie nie był z kości słoniowej, tylko właśnie był taki wyrzucany i to mi się wydaje, że może być taki drogi, straszny,
No to dawaj.
Uwaga, ciężko.
Oż, kur... Sorry! <laughs>
strasznie drogi klucz to, to może być, cenny.
Jest tam jakaś zapasowa drabina, Sam?
Mogę się rozejrzeć.
Sporo się ostatnio wydarzyło, co?
Tak, wiesz, nie myślałam, że jeszcze spotkam sama Drake'a.
Wiesz, na początku też nie byłam ciebie pewna, ale pomyślnie przeszłaś próbę.
Hmm, każąc mi czekać dwie godziny w strefie wojny? Niezły sprawdzian cierpliwości.
No, wtedy akurat zwyczajnie się spóźniłam. Dziewczynka na targu sprzedała mi szal i za nic nie chciała się odczepić.
Oczywiście.
To mi nie ufasz.
Ej, ej, wracajcie na tory. Mam tu coś, co się przyda.
Dobra, idziemy!
Zobaczmy. Pewnie tam będzie chciał skrzynkę wrzucić.
Okej, Sam, co tam masz?
Znalazłem skrzyneczkę.
Wierzyłam w ciebie.
Odsuń się, zrzucę ją.
Czekaj, będzie za nisko.
O, racja, nie wpadłem na to. Eee...
Weźmy to inaczej. Weźmy ten wózek.
Weźmiemy wagon. Spotkamy się w pół drogi.
No i proszę, umiesz ruszyć pałą.
Że co?
Pałą, w sensie, no wie, inaczej głową, łapiesz.
Nie o tym myślałam.
To był komplement, do cholery.
Sam tu się stara, a tutaj ona wszystko krytykuje. A, biedny sam. Ja go lubię, chociaż, chociaż czwórce mnie, mnie zdenerwował i zawiódł, ale potem on zyskał moje zaufanie, jak, znaczy zaufanie, miarę szacunek, bo w jedynce to, znaczy w czwórce to, no zawiódł mnie.
No to hop, bawimy się w kolejarza.
Kilka razy. Jak nie wiecie, nie pamiętacie, albo nie znacie czwórki, to obejrzcie sobie na kanale.
Świetnie wam tam idzie.
Na kanale tym jest czwórka, Uncharted cztery. Jest na tym kanale od pierwszego do ostatniego odcinka, więc to możecie znaleźć, ogarnąć.
Okej, gotowe.
Dobra. No to leci.
Świetnie, chodźmy.
Być, no, musi nam podać rękę, bo...
Dobra, wskakuj. I panna Ross.
No i gitara.
Nie mów tego.
No i ten, to pójdziemy sobie.
No co, chciałem tylko być uprzejmy.
Wolałabym szefową.
Ho, ho.
<laughs> No wiesz, to nie przejmę.
Szefowa. Ty możesz być jedynie do dupy wycierania, a nie szefową, ty. Nie nerwuj mnie, Nadine. Nigdy się nie lubiłem, a teraz z tobą po współpracuję.
Już niedaleko.
Więc nawet mnie tutaj nie denerwuj.
Sam, pożyczyć ci linę?
Skacz, ja mu pożyczę.
Przyjął się, ale zaszczyt.
To lecimy.
Czysto, wchodzimy.
Jest, jest git, jest git, jest git.
Masz, twoja lina.
Dzięki.
A, coraz ciekawiej się tutaj robi. Ludzie Asava, Shoreline, brakuje jeszcze indyjskich żołnierzy.
Czekaj. Co jest w skrzynce?
Ach, broń, amunicja.
Może.
A od kiedy to Shoreline handluje bronią?
Kiedyś
Kiedyś się handlowała.
nie handlowało.
Chrzanić skrzynkę, mówcie, gdzie jest kieł.
Tam jest Asav i...
Orka.
Kto?
Mój dawny zastępca.
A, <laughs> pamiętam gościa. I nie jest sam. Wziął też swoją czuprynę. Nie? <laughs> Ona kuma.
Okej, chyba dobili targu.
Makieł. No to dobra.
Ten twój orka ma kieł.
Chodźmy go odwiedzić.
Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Macie jakiś plan? Tam jest przecież dobre kilkadziesiąt chłopa.
Nie spinaj się. Dłużej pożyjesz.
A, moja szkoła.
Co one bredzą?
Hmm. E, dobra, na tym momencie skończę odcinek. E, oczywiście napisa-, napiszcie w komentarzu, mm, czy chcecie po tej serii Uncharted dwa, bo chcę nagrać Uncharted dwa e, od razu. Po tej serii będzie Uncharted dwa i potem Uncharted trzy. No, bo jedynkę grałem, no top, no, numer jeden jest dla mnie i tak, i tak Uncharted dwa, bo najbardziej, bo od tego zacząłem serię z Uncharted, potem Uncharted cztery, Uncharted to, chyba że końcówka będzie o wiele lepsza, to wtedy to yy, będzie na yy, dwójce, a nie Uncharted cztery, ale póki co jest Uncharted cztery, to Uncharted trzy i Uncharted jeden. Uncharted jeden było dla mnie jak najgorsze, na razie jak najgorsze. Yy, I yy, napiszcie w komentarzu, co będziecie chcieli po tej serii, czy Uncharted dwa, czy Uncharted jeden. Yy, kolejna sprawa, yy, zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, udostępnijcie na swoich forach internetowych. Oczywiście ma być sub z, y, szary, nie czerwony, żadnych czerwonych subów. Yy, no i pamiętajcie o wbijaniu na moje odcinki, bo dzięki wam może być nas więcej, mogę się bardziej rozwijać. No. Yy, I pamiętajcie, hashtag ZostańWdomu, który był na samym początku odcinka. A ja was żegnam, do zobaczenia. Siema, piątka, jelo.